Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft Bedwars. Yy, no i co, bez przedłużania, bardzo krótki wstęp, bez przedłużania lecimy po prostu do odcinka. Okej, więc już jesteśmy, yy, mamy... O nie, czemu jest żółty team? Wiedziałem, że coś się nie wybrało, kurczę. E, dobra, bierzemy sobie e, trochę bloków, no i co, lecimy. E, obudujmy sobie łóżko. Dobra, ten co się buduje, to można se e, trochę pozbierać na mieczyk. No i co? Mm. Albo dobra, ile kosztuje ten? On chyba kosztuje dziesięć żelaza, to sobie kupimy ten y, kamienny mieczyk. Dobra. To kosztuje trzydzieści żelaza, ale dobra, no to lecimy. O, ten już podmienia. Super. Tu są zieloni. Okej, szmaragdy tutaj są. Eee, Aqua się tu dobudowali, nie wiem, czy go strącić, czy bezpiecznie sobie poczekać na kucaka przez te parę sekund. Dobra. Halo, kto tu zebrał? Czemu tu czerwoni się już budują? O! Aha, na półpłytce. E, dobra, lecimy. Tutaj się... Kurczę, dobra, jest. Już się wyżej nie buduje. Ja się nad niego... O! Jednak się wbuduje wyżej. Oj, ja nie mam już bloków. Mm, okej. Teraz on się nade mnie buduje. Wiedziałem, żeby kupić sobie bloki. Dobra, zepch... O nie! <laughs> Ale zabójstwo. Czyli się zaliczyło. Dobra. Mm. O, szybkie odrodzenie. E, kupmy sobie mieczyk od razu. Kurczę. E, dobra. No i co? Obudowali łóżko trochę. Nieźle, nieźle. Coś może zostawili. Um, a co by tu pozbierać? E, nie wiem. Skoro już kupiłem ten kamienny mieczyk, ale to zostawię sobie w skrzynce to złoto, chociaż. Albo żelazny mieczyk sobie kupię i w skrzynce zostaje sobie to. A. Oddaj mi na ten e, bloki. A w sumie to budujemy jeszcze wełną, żeby nie było. I będzie git.
No i nikt się nie będzie spodziewał, kurczę. Jak ca-, całe z wełny jest niby, a pod spodem dwie warstwy jeszcze są dodatkowe. No i git. Dobra, mamy do diamentów. Tutaj się stoi normalnie plecami do wyspy. W ogóle na awku, a nie, dobra, ucieka se. Dobra, przewagę mam, no. I git. O, mam trzy T, cztery, pięć, sześć. E, no to co, kupujemy sobie jakieś te mieczyk, co nie? Jakiś mieczyk będzie kupowany. O kurczę, prawie spadłem. Wszyscy jeszcze mają łóżko w ogóle. O, kupili ten efekt regeneracji, to mi się od razu żyćko odnowi. E, okej, e, sklepik. Cztery szmaragdy, to jeszcze dwa na poteczkę niewidzialności, no i git. I tak się, proszę państwa, żyje. Hm. Dobra, czemu ja hełmu nie mam w ogóle? A, to sobie kupię jeszcze zbroję. No, tylko czy hełm nie mam? Oni mają hełm. Co to jest za niesprawiedliwość? Jestem... Gra uznała, że jestem zbyt dobry, po prostu. <gasps> A, co to było? Nie wierzę. Spadłem. Z takimi itemami. Jak, jakim cudem to się stało? O co ja się tutaj zahaczyłem? E, o co ja się zahaczyłem? Kurczę. E, dobra, zbrojkę. O, przynajmniej mam hełm. E, to sobie jeszcze złote jabłuszko kupię. No i tak w sumie to nie potrzebuję tego, bo tutaj już mam mieczyk. No i git. O! Dobra. Zepchnięty normalnie, tam gdzie ja spadłem przed chwilą. O, dwa złoto nawet miał. Ja potrzebuję szmaragdów. Um, oczywiście na mieczyk. No i jakby jeszcze zostało to na poteczkę trochę. Yy, dobra, morscy już nie mają. Jezu, morscy. Ach, te polskie nazwy. E, dobra, chyba mnie już stać. No, stać mnie na mieczyk. To se odłożymy ten i będzie normalnie diamentowy mieczyk, kurczę. Nie wierzę, czy ja mam znowu autojumpa? Nie. Na szczęście nie. A już myślałem, że mam, bo tak dziwnie podskoczyłem. Dobra, schowajmy sobie ten mieczyk tutaj na wszelki wypadek. To tu też sobie można schować. No i lecimy.
Dobra. Taki jakiś dziwny krzyż tu zbudowali. O, może będzie na ten. Może będzie. Jak sobie uzbieram na dwa, dia o, dwa szmaragdy, nie diamenty, na potkę niewidzialności, to nie będę ryzykował, że stracę złoty miecz. Kurczę, złoty mieczyk, nazwy mi się mieszają. Diamentowy mieczyk, to sobie go odłożę do skrzynki yy, i sobie weźmiemy yy, żelazny mieczyk po prostu. Yy, no i potkę niewidzialności. No i ona jest na trzydzieści sekund, co nie? Więc wystarczy, że będę gdzieś tutaj... Dobra, nie ma mnie. Jestem niewidzialny. Czy stąd da się tutaj doskoczyć? Da się. Nie tak jak ostatnio. Normalnie sobie przeszedłem. Dobra. Normalnie zepchnięty na luzie. O, on już ma... Czekaj. A jestem niewidzialny, ale fajnie to wygląda. Gdzie ja teraz? To są czerwoni, dobra. Czemu tutaj mieli ten obudowane na niebiesko? Już ktoś im łóżko zniszczył, czy co? Ja cię kręcę, dobra. Eee, tam jest zielony. To w sumie można z nim zawalczyć. O, tu jest jeszcze nasz jeden. Okej, okej, ten się... O, nie mam bloków przecież, kurczę. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem. <laughs> O, to jest od razu, mamy cztery diamenty, to sobie od razu tutaj kupimy ostrość. Bo czemu nie? Eee, super, mamy. Zebrał mi wszystko, dobra. szesnaście bloków raczej mi nie starczy, ale trudno. Eee, weźmy sobie diamentowy miecz. Już nie jestem niewidzialny, nie niszczę, więc można sobie wziąć ten diamentowy miecz. I się idziemy bić. Tam ostatni został, ten e, ostatni aqua. Więc, o kurczę, e, tutaj można sobie go dobić. Tylko gdzie on teraz poszedł? Hmm, tam, no dobra, tam, tu jest. Po coś se idzie, ale to zostanie zabity przeze mnie.
Dobra. Ktoś w ogóle na jego czerwony jakiś, na jego tym siedział. Dobra, o nie, on ma lepsze, dobra. No to dwóch yy, zabiłem. Chiefs, o kurczę, co to jest? Dobra, dużo mam tego i mam trzy te, dobra, no to um, jak trzy te, no to standardowo można sobie wypić, tylko teraz muszę ich zlokalizować, żeby nie, nie pójść na złą wyspę, tam są zieloni, ale mi chodzi bardziej o wy... tam jest wyspa zielonych, dobra, tu jest wyspa zielonych, no to sobie lecimy tako po prostu na luzie. Dobra. Tylko żeby mi starczyło tego, tego, tej niewidzialności pięknej. Dobra, ręką to niszczę. Dobra, ten już nie żyje, ten też już, o dobra, ja teraz nie żyję. Dobra, mamy to, <laughs> Przeży, przeżyłem na luzie. Oj, i mnie zepchnął, ale przynajmniej go zabiłem. No, ale my mamy jeszcze łóżko, oni, został w sumie tylko jeden od nich i bez łóżka. Więc jest genialnie. Weźmy sobie od razu mieczyk. Eee, no i lecimy. Tylko bloki se kupię, w razie czego. Co jest? O nie, kurczę. Z shiftem kliknąłem. Eee, czekaj. No, halo, kurczę. Nie to, chcę to. Nie stać się. Gdzie są moje te? Aha, już wygrana była, Jezu, ja tego nie zauważyłem. A, dobra. No to spoko, jak wygrana. O, ja jeszcze jeden meczyk sobie w sumie zagramy. Dlaczego by nie? Dobra, już jesteśmy. E, znowu w, na żółte mnie wzięło, nie wiem dlaczego. Chyba gra lubi, jak jestem żółty. I znowu nie mam hełmu, znowu. Bez sensu, dobra. Mm, no trudno. Yy, co? On się już buduje, nie, obu nie, obuduje, nie obuduje mi łóżka. E, dobra, jak to jest? E, kurczę, że ciśnij dowolny item w sklepie, dobra. Tu. Już? Super. No, naprawiłem to, co zepsułem. Więc git. Lecimy sobie. Co jest? Dobra.
O, zielony się już do nas buduje. W sumie... O, shit, dobra. Nie, no kurczę. Dobra, to było aż zbyt O P, co on zrobił. Dlaczego? Dlaczego tak się stało? <laughs> Co to za pros jakiś? Eee, się znalazł. Kupmy sobie jabłko. A, już mnie stać, dobra, nieważne. Kupmy sobie jabłuszko. No, dopóki nie umrę, to będzie dobrze. <laughs> Kurczę, ale żeby tak stracić łóżko w pierwszych paru se-, parunastu sekundach, to nieźle trzeba mieć. Dobra, podbudujmy się trochę i lecimy. Okej. Co jest? Buduj się, buduj się. Co to za kloc wielki? Oni mnie nie widzą? Że... Czy co się tutaj dzieje? Dobra, widzą mnie, widzą mnie, widzą mnie na spokojnie. <laughs> Ja kontynuuję kopanie. Dobra. Zrzucony kolega. Teraz oni nie mają łóżka. A, nie! <laughs> Nie zdążyłem postawić. O kurczę, dobra. No, przynajmniej łóżko fajnie zniszczyłem. A, o, jestem niewidzialny, super. E, no to co? E, myślę, że fajniutki odcinek. E, no i co? Widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko, cześć. I pa.